Cześć, witam Cię bardzo ciepło na moim kanale. Nazywam się Beata Tomczyk i jestem diet coachem. Dzisiaj chciałabym omówić temat śniadań. W jaki sposób komponować śniadania, żeby były dla nas jak najbardziej korzystne pod względem zarówno fizjologicznym, jak i psychodietetycznym. Generalnie ja bardzo lubię kłaść taki jakby nacisk na to, żeby te śniadania przygotowywać właściwie, żeby je właściwie bilansować i żeby poświęcić te kilka minut na takie skomponowanie ich, aby po prostu były one dla nas smaczne. Dlatego, że profity płynące z właściwego komponowania śniadań, profitów jest bardzo wiele. To jest między innymi to, że właśnie nasz poziom skupienia w ciągu dnia jest właściwy. My potrafimy się skupić na danej czynności, którą chcemy wykonywać, ale równocześnie nie rozpraszamy się, myśląc o tym, co by tu zaraz przekąsić, a może jakieś zachcianki się pojawiają, może coś ochota na jakieś słodkie. To wszystko, te zachcianki, one płyną z tego, że gdzieś tam zabrakło czegoś w śniadaniu często, więc organizm szuka, żeby doładować się energetycznie. Równocześnie takie śniadania powodują, że my mniej podjadamy w ciągu dnia, ale też nie mamy takich napadów na jedzenie wieczorami, popołudniami, ponieważ zapewniliśmy sobie w pierwszej połowie dnia właśnie te odpowiednie warunki do tego, żeby nie mieć takich napadów, nie mieć takich myśli, które będą nas tutaj skręcały, żeby coś podjeść, zajeść, jakieś zachcianki i tak dalej. I w ten sposób właśnie nasz organizm może sprawnie funkcjonować. Więc tych profitów płynących z właściwie komponowanych śniadań jest bardzo wiele. Jeżeli chodzi o godzinę, w której mogłabyś zjeść takie śniadanie, to tak naprawdę to nie jest aż tak istotne. Wiadomo, przede wszystkim w odżywianiu intuicyjnym, które promuję, skupiamy się na tym, żeby wyczuć ten moment, w którym Ty jesteś już taka przyjemnie głodna, ale nie jest to jakieś takie właśnie niewygodne dla Ciebie, które co nie wprowadza Ciebie w jakiś taki dyskomfort. Więc to jest najlepszy moment, w którym Ty powinnaś zjeść śniadanie. Wcale to nie jest powiedziane, żebyś Ty jadła śniadanie godzinę po przebudzeniu, czy zaraz po przebudzeniu. Ważny ten moment jest, kiedy Ty czujesz, że zaczyna Ci delikatnie może burczeć w brzuchu, czujesz, że Cię ssie, że może jest większe wydzielanie śliny. To są sygnały fizjologiczne, że Ty czujesz, że jesteś głodna. Ja zawsze zachęcam, żeby przed śniadaniem, w ogóle kiedy my wstajemy, to przede wszystkim na początku się odpowiednio nawodnić. Nawodnienie to jest najważniejsze, co powinnaś zrobić po przebudzeniu się. Po 8, powiedzmy, godzinach snu Twój organizm potrzebuje się nawodnić, uzupełnić swoje płyny, a dopiero potem zjeść śniadanie. Więc w jaki sposób komponować te śniadania, żeby one właśnie były takie sycące, odpowiednio skomponowane, odpowiednio zbilansowane? Ja bardzo zachęcam do tego, aby połączyć ten aspekt właśnie właściwego komponowania posiłków z tym, co my tak naprawdę lubimy jeść na śniadanie. I tutaj absolutnie nie wykluczamy węglowodanów, jedzenia śniadania na słodko. Dlaczego nie, jeżeli tak lubisz? Zachęcam Cię do takiego patrzenia na Twoje posiłki, które jesz w ciągu dnia, żebyś popatrzyła na swoje w ogóle odżywianie nie tylko z perspektywy jednego posiłku, bo on Cię nie weryfikuje, ale z takiej dłuższej perspektywy, na przykład tygodnia czy miesiąca. Wtedy nawet jedzenie śniadań na słodko, czy nawet jedzenie fast foodów w ciągu dnia nie robi jakiejś Tobie wielkiej krzywdy, bo umówmy się, patrzymy bardziej holistycznie na to. Najlepszym takim śniadaniem dla Ciebie będzie skomponowanie go w taki sposób, jak nam mówi talerz zdrowia. Talerz zdrowia to nic innego jak podzielenie takie wizualne naszego talerza posiłku, który jemy, na takie części, że dzielimy talerz na pół i tą jedną drugą zajmują warzywa, ewentualnie jakaś tam część owoce, 1/4 zajmuje białko i 1/4 zajmują węglowodany, najlepiej, jeżeli to będą węglowodany złożone, bo wiadomo, tutaj chodzi o obecność błonnika, który powoduje, że ten rozkład energii jest bardziej taki dla nas optymalny i korzystny, ale też w ten sposób nie ma takiego wyrzutu insuliny, tylko wszystko jest właśnie rozłożone ładnie i równomiernie. Więc warzywa to jest 1/2 talerza. Oczywiście tutaj możemy mówić o całym wachlarzu warzyw, czyli warzywa zielonolistne, pomidory, marchewka, ogórki, papryka, rzodkiewka, seler naciowy, cokolwiek tutaj Ci nie przyjdzie do głowy. Białko, tutaj jeżeli chodzi o białko, to może być jakaś ryba, to może być jakieś mięso, jeżeli jesz, wędliny, ale również rośliny strączkowe, cieciorka, soczewica, fasola, cokolwiek tutaj, jajka oczywiście też, tak? To są takie białka, które nam przynoszą właśnie te dobre korzyści zdrowotne. I następnie węglowodany, tutaj oczywiście chleby, bułki, kasze, makarony, ryże, to są węglowodany. I teraz to jest takie jakby ogólne patrzenie na to, jak wygląda taki talerz zdrowia. I teraz przełóżmy to na praktykę. Jakie śniadania byłyby najlepsze? Z mojej obserwacji, z obserwacji mojego ciała, z obserwacji moich klientów, klientek, sesji coachingowych. Bardzo fajnym takim śniadaniem, które będzie właśnie miało te wszystkie elementy, zawierało w sobie składowe, których my potrzebujemy, to będą takie śniadania, gdzie jest element właśnie białka, takie bardziej powiedzmy białkowo-tłuszczowe może. I to są takie na przykład omlety, gdzie elementem dodatkowym są powiedzmy warzywa. Na te warzywa nakładasz na przykład jakieś orzechy, suszone owoce i to wszystko na przykład możesz sobie polać jakimś sosem. Na przykład oliwa z oliwek sama też w sobie jest fantastyczna, ale też powiedzmy połączenie oliwy z oliwek z musztardą, z miodem lub syropem klonowym, to wszystko zmieszać i polać po takim omlecie. Albo możesz sobie skorzystać z różnego rodzaju gotowych sosów, które sobie tylko możesz rozmieszać z wodą, oliwą i już masz gotowy, pyszny sos. I też są różne kombinacje tych sosów, dzięki czemu też posiłek, który tak właściwie wygląda tak samo za każdym razem, ale jednak smakuje inaczej właśnie przez taki dodatek sosu. Też bardzo fajnie się sprawdzają takie omlety z pesto, na przykład pesto ze szpinaku, pesto z jarmużu, pesto z pietruszki. Na to możemy na przykład położyć sobie buraka gotowanego, na to możemy położyć jakiś ser albo jakiś ser typu mozzarella czy ser żółty, jeżeli oczywiście tolerujesz ser, nabiał. I na to powiedzmy jakaś roszponka i to też można polać oliwą, podzielić na kawałki, jak w formie pizzy albo jakichś różnych, w ogóle usmażyć omleta w formie takich mniejszych omlecików, takie kanapeczki sobie zrobić. To jest też super opcja. Mamy tutaj warzywa, mamy tutaj węglowodany, mamy tutaj również białko. I dodatek tłuszczu. To jest też bardzo ważny element, żeby pamiętać o takim dodatku tłuszczu, ale tutaj nie ma wcale mowy o tym, żeby teraz lejemy na lewo i prawo tym tłuszczem, tylko właśnie w takiej niewielkiej, drobnej ilości dzięki tłuszczowi posiłek syci nas na dłużej i też ten poziom energii po posiłku rozkłada się równomiernie. Ten poziom energii się fajnie tak równomiernie kształtuje. Innym pomysłem mogą być na przykład kanapki, na przykład jakieś takie z chleba wieloziarnistego, pełnoziarnistego, jakiegoś, nie wiem, żytniego, orkiszowego albo takiego zwykłego po prostu pszennego raz na jakiś czas. Do tego jakaś wędlina, jakiś też nabiał, warzywa, miska warzyw, jakichś takich w formie sałatki, do tego może jakieś jajko, orzechy, może jakieś rodzynki, śliwka suszona. I to też jest bardzo fajne śniadanie, które Cię będzie syciło na dłużej. Możesz też na przykład skorzystać z takiej opcji, że jakieś tosty zjadasz z jakąś pastą z awokado, z pastą z tuńczyka, do tego jakieś frankfurterki, jeżeli jadasz mięso, albo jakaś ryba pieczona z poprzedniego dnia, albo w ogóle jakiekolwiek takie pasty, które są teraz dostępne w sklepach, pasty warzywne, pasty z humusu, pasty z soczewicy, pasty z ciecierzycy, pasty jajeczne, które też spokojnie możesz sobie sama przygotować w domu. I właściwie te pasty, one się komponują świetnie z chlebem, z pancake'ami na słono, z omletami. To wszystko jak najbardziej fajnie wpisuje się w takie śniadanie. I to są takie śniadania typowo białkowo-tłuszczowe z dodatkiem dużej ilości warzyw, dodatkiem dużej ilości warzyw zielonolistnych, sałat polane odrobiną tłuszczu, z dodatkiem różnych ziaren, nasion. Tutaj też oczywiście spokojnie możesz sobie dołożyć do tych omletów, do tych kanapek na przykład nasiona słonecznika, pestki dyni, Co tam jeszcze jest? Nasiona albo nasiona chia, czy też siemię lniane, w jakiś taki sposób fajnie to skomponować. Jak najbardziej też to się da zrobić, ale też jak najbardziej zachęcam Cię do komponowania śniadań na słodko i one też mogą spełniać pewnej ilości, pewnej części posiłek, jakby taki posiłek odpowiednio zbilansowany pod kątem talerza zdrowia. Wiadomo, że w takich posiłkach na słodko tam raczej nie będzie warzyw, ale mogą pojawić się owoce. I teraz przykłady śniadań na słodko, które również mogą Cię bardzo fajnie nasycić na cały dzień. To mogą być oczywiście omlety czy pancake'i na słodko. Ja tak bardzo zachęcam takiego robienia właśnie omletów czy pancake'ów zamiast chleba, szczególnie jeżeli w Twojej diecie jest dużo chleba i chciałabyś go w jakiś sposób ograniczyć. Więc takie omlety z masłem orzechowym lub jakimś innym masełkiem, do tego na przykład jakiś dżem nisko cukru, o jakiejś tam niskiej zawartości cukru, banany, jabłka, gruszki. Do tego można na przykład delikatnie, króciutko podsmażyć jakieś orzechy w jakimś takim sosie z octu balsamicznego czy syropu klonowego i to wszystko na przykład polać sobie i zjeść na słodko. Możemy dodać większą ilość owoców, dodać winogrona do tego, jakieś truskawki, jakieś maliny, kiedy jest na to sezon, brzoskwinie. To wszystko się fantastycznie komponuje z takim omletem na słodko. Oczywiście kasza jaglana, która jest mistrzynią kasz, ona jest bardzo taka zasadowa, super ogrzewa, ociepla, w ogóle wszelkie kasze super ocieplają nasze ciało, nasze jelita, no ale kasza jaglana jednak rządzi, jeżeli chodzi o wartość energetyczną. I taka kasza z dodatkiem orzechów, z dodatkiem soku z pomarańczy, jabłek duszonych, żurawiny, rodzynek, śliwki suszonej, jabłka duszonego, gruszki suszonej, takiego podduszonej. Również jak najbardziej tutaj super się spełni, sprawdzi. Można też takie robić różne komosanki, czyli gotujesz komosę ryżową, do tego dajesz kakao, banan, mleko i robisz z tego taki trochę budyń. Jak najbardziej takie śniadania też Cię nasycą, ponieważ zauważ, że tam masz i węglowodany, i warzywa, i owoce, i dodatek niewielki tłuszczu, czy to w formie właśnie kakao, czy to w formie właśnie orzechów, czy to w formie jakichś różnych nasion i pestek, które są dodatkiem do tego posiłku. Owsianki, jak najbardziej owsianki. Bardzo sobie chwalę takie owsianki, które przygotowuje się dzień wcześniej. Zalewasz takie owsianki wodą, zostawiasz, taka owsianka Ci napęcznieje, do takiej owsianki rano dodajesz sobie na przykład jogurt, który jest właśnie elementem białka w takim posiłku.
Do tego jakieś owoce, może jakieś masło orzechowe na wierzch, może jakiś dodatek miodu. I to jest też super śniadanie, które Cię bardzo nasyci, ponieważ owsianka również ma takie cenne właściwości, również ma dużo błonnika, który Cię nasyci na dłużej. Bardzo zachęcam Cię do takiego przykładania się tak naprawdę do śniadań, ponieważ tak jak mówiłam na początku, śniadania kierunkują Twój dzień żywieniowo. Jeżeli Ty zjesz solidne, sycące śniadanie, a jak widzisz, wachlarz możliwości jest naprawdę ogromny, to Ty zapewniasz sobie lepszą wydajność w pracy, lepsze nasycenie, większy poziom skupienia, mniejszą ochotę na zachcianki, mniejszą ochotę na podjadanie. Po prostu lepiej funkcjonujesz, Twoja energia zupełnie inaczej pracuje. I też ta druga połowa dnia żywieniowo jest znacznie lepsza. To szczególnie tutaj promuję takie śniadania na bogato, sycące, zjedzone z uważnością, w myśl mindful eating dla osób, które mają problem z podjadaniem, właśnie takim przejadaniem się wieczorami, z jakimś takim uleganiem zachciankom. Jeżeli zaczniesz komponować właśnie takiego typu śniadania, gdzie stawiasz przede wszystkim na dużą ilość warzyw, a jeżeli to są śniadania na słodko, to dodatek fajnych owoców i niewielkiej ilości tłuszczów w postaci właśnie takich pestek i nasion czy orzechów, to Ty dajesz sobie super kopa energetycznego, ale to nie będzie tak, że to śniadanie przez Ciebie przeleci i już go nie będzie. Ale właśnie za pomocą tego, że dajesz i białko, i dajesz tłuszcz, to śniadanie się pięknie będzie w Tobie pracowało, się ładnie rozłoży w czasie i ta energia będzie Ci na bieżąco dostarczana, aż nie poczujesz kolejnego głodu do lunchu. Jeżeli chodzi o kawę, to zachęcam, aby jeżeli nie masz problemów z jelitami, to fajnie możesz się jej napić na przykład przed śniadaniem. Ja tak robię, może to nie jest do końca super zdrowe, ale jeżeli, tak jak powtarzam, jest ok z jelitami, nie masz żadnych problemów, to taka kawa po wypiciu wcześniej wody, taka jedna kawa nie powinna Ci niczego złego zrobić. Zawsze możesz ją zjeść z dodatkiem, wypić z dodatkiem orzechów, wtedy będziesz miała jakąś tam bazę w sobie. A jeżeli chcesz pić kawę po śniadaniu, to polecam Ci pić kawę około 20, pół godziny po posiłku, po to, żeby wszystkie składniki ze śniadania się mogły fajnie rozłożyć i wchłonąć przede wszystkim do naszego organizmu. Więc podsumowując, śniadania białkowo-tłuszczowe, korzystając z omletów, korzystając z pancake'ów na słono, korzystając z kanapek, do tego różne pasty, warzywa, do tego warzywa zielonolistne, ale również wszelkie, które są dostępne, najlepiej sezonowe. Możemy robić naprawdę tutaj pięterka na kanapkach, na pancake'ach, na omletach. Można również na tortillach to robić, czy na naleśnikach, jak najbardziej tak. Ale też te śniadania Takie na słodko również jak najbardziej od czasu do czasu, czemu nie? Jednak gdybym miała wybierać, które są bardziej korzystne dla Ciebie, to jednak powiedziałabym, że to są te śniadania na słono, te białkowo-tłuszczowe, bo tam możemy manewrować właśnie warzywami, tam możemy manewrować tłuszczem, białkiem i to jest dla nas korzystne. I co jeszcze mogę dodać? Na przykład, jeżeli bardzo lubisz zupy, to takie śniadania, gdzie właśnie elementem śniadania jest zupa, to również jak najbardziej, czemu nie, możesz takie śniadania nawet sobie brać do pracy, do jakiegoś termosu zjadać. Ja lubię takie zupy sobie urozmaicać i na przykład do nich dodawać cieciorkę albo jakiś serfeta. Ja na przykład jem serfeta wegański. Nasiona słonecznika, pestki dyni, orzechy. W ten sposób podbijam wartość energetyczną tego posiłku i dzięki temu taki posiłek syci mnie na dłużej. I tutaj taka też moja jeszcze na koniec drobna uwaga, nie przejmuj się, że Twoje śniadanie ma, nie wiem, 400-500 kalorii, czasami nawet i 600 kalorii. To jest śniadanie. Śniadanie się na pewno rozłoży do końca dnia, na pewno takiego śniadania nie przytyjesz, a dzięki takiemu śniadaniu naprawdę zapewniasz sobie super energię. Nie dodałam jeszcze, jeżeli chodzi o śniadania, takiej opcji jak koktajle. Mnie osobiście koktajle, mam do nich różny stosunek, jeżeli chodzi o śniadania, wolę je na drugie śniadanie, ale oczywiście jeżeli lubisz pić koktajle rano, to jak najbardziej tak, również można je tak skomponować, żeby stanowiły pełnowartościowy posiłek. Przykładowo jako baza warzywa zielonolistne, może być mleko, mleko roślinne lub mleko krowie, jeżeli pijesz jogurt tak samo, do tego jakieś owoce, nasiona wcześniej zblendowane i to też stanowi super odżywczy posiłek, który zapewni Ci energię i witalność na cały dzień. Także masz właściwie 4 opcje, które wymieniłam: śniadania białkowo-tłuszczowe, śniadania na słodko, zupy, koktajle. Jak widzisz, wachlarz jest naprawdę bardzo szeroki i bogaty. Bardzo Cię zachęcam, abyś mogła znaleźć taki czas w swoim dniu, abyś właśnie poświęciła go na przygotowywanie takiego śniadania. Możesz oczywiście przygotowywać takie śniadanie w myśl idei planowania zakładkowego, czyli przygotowujesz sobie na 2 dni to samo śniadanie, pakujesz do pojemnika, wkładasz do lodówki, potem tylko odgrzewasz, albo po prostu zaplanować sobie na dany tydzień śniadania, zrobić sobie listę zakupów i Ty już dokładnie wiesz, że masz te produkty w domu i przygotowanie takiego śniadania nie zajmie Ci zbyt wiele czasu. Także mam nadzieję, że ten filmik Ci się spodobał, że wniósł wartość do Twojego żywienia i że zastosujesz te porady i zauważysz już po tygodniu, dwóch, że naprawdę takie śniadania są bardzo, bardzo dobrze wpływające na Twoje funkcjonowanie, na Twoje skupienie, na Twoją energię w ciągu dnia. Jeżeli Cię taki filmik zainteresował, to polub mój kanał lub go zaobserwuj, żebyś była na bieżąco. Pięknego dnia!